Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmie chcę Ci zdradzić wspaniały, fenomenalny trik na zmarszczki. Zmarszczki, a szczególnie zmarszczki na czole są dosyć mocno widoczne i pojawiają się nie tylko z upływem lat. Ich przyczyną może być też bogata mimika twarzy. Jednak z wiekiem mięśnie posiadają mniejszą zdolność do rozkurczania się i takie zmarszczki mimiczne mają tendencję do utrwalania i pogłębiania się. Z tego wynika nieciekawy wniosek, że osoby o ekspresyjnej osobowości są bardziej podatne na tworzenie się zmarszczek. Na stan skóry wpływa wiele czynników, łącznie z tymi genetycznymi. Jednak odpowiednie dbanie o skórę w głównej mierze od wewnątrz przesądza o tym, czy będzie się szybko starzyć, czy odwrotnie. W tym filmie jednak chciałam podzielić się z Tobą pewnym sposobem na walkę ze zmarszczkami od zewnątrz, jako wspomaganie diety przeciwstarzeniowej, bo wiedz, że takowa istnieje. Aby więc przygotować taką wspaniałą miksturę młodości, potrzebujesz jedynie anyżu gwiaździstego lub biedrzeńca anyżu, wody oraz systematyczności. Tak, tylko tyle. Anyż oprócz właściwości bakteriobójczych i przyspieszających gojenie działa również rozkurczowo i właśnie ta cecha czyni z niego kapitalną broń w walce ze zmarszczkami, gdyż tak naprawdę są one efektem upośledzenia rozkurczania mięśni. Anyż jest składnikiem wielu silnych kremów przeciwzmarszczkowych, ale wspominam o tym tylko na marginesie, ponieważ osobiście nie stosuję żadnych kupnych drogeryjnych kremów. Ale zanim dojdę do sedna, wyjaśnienia wymaga pewna sprawa. Nie wiem, czy wiesz, ale istnieją dwa rodzaje anyżu. Anyż gwiaździsty, czyli wysuszone owoce wiecznie zielonego drzewa o wdzięcznej nazwie badian, stosowany od wieków jako przyprawa lub składnik kosmetyków oraz leków. Wykazuje wiele właściwości leczniczych, a jego owoce mają kolor brązowawy. Natomiast biedrzeniec anyż to roślina jednoroczna z rodziny selerowatych, dorastająca do wysokości około 50 cm. Z baldachowatych kwiatowstanów powstają twarde, szaro-zielone lub żółto-zielone owoce. Oba rodzaje anyżu łączy jednak ta sama substancja, za którą są cenione, a mianowicie anetol. Dlatego do przygotowania naszej mikstury młodości można zastosować anyż gwiaździsty i biedrzeniec anyż.
Zatem przechodzę do sedna, czyli podaję przepis na ten fenomenalny tonik na zmarszczki na czole i nie tylko. 4 lub 5 gwiazdek anyżu gwiaździstego, w przypadku biedrzeńca anyżu będzie to jedna łyżeczka ziaren, zalej połowę szklanki wrzącej wody i odstaw pod przykryciem do ostudzenia. Po wystygnięciu odcedź i przelej ciecz bez nasion do ciemnej butelki. Tak przygotowany tonik możesz przechowywać w lodówce do 1 miesiąca. Ale jak stosować ten tonik na zmarszczki? Wystarczy 2 razy dziennie, na przykład rano i wieczorem, przetrzeć twarz tym drogocennym tonikiem. Od czasu do czasu, jako szybki lifting, można przyłożyć nasączoną roztworem gazę na twarz oraz szyję i przytrzymać tak kilka minut w ramach relaksu, na przykład przed większym wyjściem. Jakie zatem efekty zapewnia ten anyżowy tonik? Otóż spłyca istniejące, nawet głębokie zmarszczki na czole, ale nie tylko tam. Działa liftingująco, napina, ujędrnia i wygładza skórę. Zapobiega powstawaniu nowych zmarszczek. Działa bakteriobójczo, w związku z czym polecany jest do cer trądzikowych. Oczywiście, aby cieszyć się pozytywnymi efektami, tonik ten należy stosować regularnie. Już po tygodniu skrupulatnego przemywania twarzy pierwsze efekty powinny być widoczne. Zmarszczki na czele powinny się nieco wygładzić, a twarz wyraźnie napiąć. Rzecz jasna, nie zobaczysz tych efektów nigdy, jeżeli codziennie ćmisz fajki, czy strzelasz sobie drinka, albo zapychasz się słodyczami i fast foodami. Wówczas wolne rodniki mają niesamowite pole do popisu i nie dopuszczą za żadne skarby do odnowy skóry. O nie! Dlatego tak ważna jest dieta, tak ważny jest styl życia, ponieważ pielęgnacja zewnętrzna jest tylko uzupełnieniem, które de facto może być bardzo skuteczne, ale właśnie w połączeniu ze zdrową dietą i zdrowym stylem życia. Mam nadzieję, że ta prosta receptura Ci się przyda i ten tonik wpleciesz w swój codzienny rytuał. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało zadawaj je w komentarzach, a w miarę możliwości będę odpowiadać. Nie zapomnij również zasubskrybować mojego kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Zapraszam Cię również na inne moje media społecznościowe, takie jak Facebook, Instagram czy na mojego bloga. Linki do mediów i do bloga znajdziesz pod filmem. A tymczasem do zobaczenia, serdecznie pozdrawiam i pa pa!